Cześć, witajcie na porannej aktualizacji Bitcoina. No w sumie już nie takiej porannej, ale dobra. Więc tak, Bitcoin. Wyznaczałem 2 dni temu tą strefę. Tak jak mówiłem, tutaj będą sprzedający, no i pojawili się, ta cena jest spychana w dół, tak? Tutaj natomiast na całe szczęście mamy też kupujących, którzy pchają zaś do góry tą cenę. I teraz tak, patrząc na ten wykres, musicie sobie też wyobrazić, że po jednej stronie są sprzedający, a po drugiej stronie są kupujący, więc teraz można sobie wyobrazić, że dwie siły się ścierają, tak? Czyli kupujący i sprzedający. Teraz pytanie, kto wygra tą walkę? Ten, kto wygra tą walkę, osiągnie, nagrodą będzie to, że będziemy mieć jakiś duży ruch, czy w jedną, czy w drugą stronę. Oczywiście na korzyść wygranego. I teraz tak, według wskaźników mamy dużo energii i cykl zakręcający, co by fajnie świadczyło o tym, że idziemy do góry. To jest na osi godzinowej, natomiast na 4-godzinowej również mamy fajnie dużo energii i cykl zakręcający na 100 RSI. I teraz jedyne, co możemy zrobić, no to po prostu obserwować tą walkę, no chyba że chcemy się do niej dołączyć, tak? I ja się nie dołączam, bo nie mam po prostu tyle kapitału, żeby miało to jakiś wpływ tutaj. Więc ja sobie to poobserwuję i po prostu dołączę się do drużyny wygranej. Czy to będą sprzedający, wtedy dołączę się po prostu do shorta, czy to będą kupujący, wtedy się dołączę do longa. Więc ja sobie poobserwuję i podejmę decyzję dopiero jak się ta bitwa rozstrzygnie. I tyle na temat Bitcoina można powiedzieć na tą chwilę. Sprawdźmy sobie pi-cykle, które sprawdzamy, czy te linie się przecięły. Nie przecięły się, więc jest ok. Zobaczymy, jaka będzie reakcja, czy to się sprawdzi, jeżeli się te linie przetną. Więc też na pewno będziemy tutaj jakoś to obserwować i na to mieć uwagę. I teraz tak, jeszcze mówiłem o Ethereum. Mówiłem o Ethereum, ono wybiło. Ono wybiło i teraz zobaczcie, mogliśmy sobie tutaj spokojnie złapać ten wzrost, tutaj utrzymać stop lossa poniżej, no i obserwujemy po prostu, czy ono spadnie niżej. Jeżeli spadnie niżej, no to stracimy, nie wiem, pół procenta, czy tam nawet nie, no pół procenta powiedzmy, ale po prostu jest szansa, że złapiemy cały ten ruch. Więc tutaj Ethereum jak najbardziej fajnie. Tylko też oczywiście jest zależne od tego, co zrobi Bitcoin, prawda? Natomiast taką monetą kolejną jest Litecoin, który jest również w tym trójkącie, w którym był Ethereum i tutaj również target dla Litecoina to jest 306 dolarów, więc również możemy złapać ten ruch. I ja tu będę to troszkę tutaj rozgrywał, żeby go troszkę wcześniej złapać. Oczywiście jest tutaj ryzyko tego, że możemy coś stracić, natomiast no ja zawsze sobie takie ryzyko wpisuję, ponieważ ryzyko straty mam mniejsze niż ryzyko zysku i dlatego sobie podejmuję taką decyzję. Więc ja tutaj będę rozgrywał po wyjściu z tego price boxa 201 dolarów.
Wtedy ja sobie tutaj zajmę pozycję ze stop lossem poniżej i czyli ewentualna strata byłaby na poziomie, no powiedzmy 3%. Czyli jestem w stanie stracić 3%, jeżeli cena się cofnie i dla mnie nic się nie dzieje, tak? Czyli ja sobie tutaj zajmę pozycję, więc tego Litecoina też również bym polecał Wam obserwować. Natomiast fajnie wczoraj wybił Tron i tutaj mam dla Was taką, powiedzmy sobie, małą uwagę, bo osoby się pytały, czy wchodzić w tego Trona, jak on już tak leci do góry. Jeżeli lubicie ryzyko, to wchodźcie. Nie ma problemu, zawsze, zawsze możecie jakoś chwycić ten ruch. Natomiast jeżeli wolicie, bardziej spoglądacie pod kątem, żeby zabezpieczyć ten swój kapitał, bo pamiętajcie, że na giełdzie jest ważne to, żeby nie stracić. Nie żeby zarobić, tylko żeby nie stracić pieniędzy. To jest najważniejsze, bo zarobić oczywiście zawsze można, ale najważniejsze to, żeby pilnować tego kapitału, żeby go nie stracić. Więc zobaczcie, na Tronie można było tutaj zajmować pozycję. Oczywiście tutaj nas by wybiło ze stop lossem, ale już kolejne wybicie, czy kolejna świeczka, znowu moglibyśmy otworzyć pozycję i uchwycić cały ten ruch. Więc zobaczcie, o ile łatwiej było złapać Trona po prostu na tym wybiciu, a nie kombinować później z łapaniem tego szczytu. Więc zawsze należy sobie <clears throat> jakieś monety obserwować, tak jak na przykład ja tutaj obserwuję GRT i zobaczcie, on jest właśnie w takiej formacji podobnej, gdzie możemy się spodziewać jakiegoś wybicia i ja tutaj sobie będę to obserwować. Jeżeli tutaj przetnie, ja sobie zajmę pozycję ze stop lossem oczywiście, ale jestem w stanie potem uchwycić ewentualnie cały ten ruch, tak? Nie będę musiał się tutaj ładować na szczycie. Więc taka mała uwaga. <clears throat> I tak, jeżeli chcecie jakieś setupy, ja będę wrzucał na Telegram. Trochę chrypa mnie złapa. Na Telegram, to jest Bitcoin i Alt analizy. Tutaj będę wrzucał setupy, jeżeli chcecie, to podlinkuję w opisie. Natomiast na dzisiaj to będzie tyle. Zobaczymy, kto wygra tą walkę na tym polu bitwy i będziemy się dołączać do zwycięzców. Dzięki za uwagę i do następnego wideo. Cześć.